Witajcie, mamy już kolejny odcinek z naszej serii o budowie obwodów ze schematu. I dzisiaj będziemy budować dosyć skomplikowany obwód już z użyciem tranzystora. Odcinek 52. Budowanie obwodów ze schematu. Część druga. No więc zaczynajmy zatem. Jak już pewnie oglądaliście wcześniejszy odcinek, a jak nie, to polecam go obejrzeć, bo ten odcinek jest tak jakby kontynuacją. To nie będę przypominał właśnie jak my te obwody w ogóle tworzymy, jakie są te kroki, bo one były omawiane. Oto będzie nasz obwód, który będziemy teraz budować. Wygląda tak na pierwszy rzut oka skomplikowanie, ale tak naprawdę to aż taki nie będzie. No to możemy sobie zacząć analizować nasz obwód, czyli co my musimy przygotować. Już tutaj tylko zrobię miejsce. O! Więc tak, na pewno będzie potrzebna płytka. Bateria tak 9 V, bo jest napisane. Weźmiemy sobie trochę przewodów takich do połączenia na płytce, bo może się przydać dużo przewodów. Teraz tak, co my mamy? Kontaktron. No to mamy kontaktron. A jak kontaktron, to przyda się i magnes. No cyk, mamy magnes. Teraz tak, przyda się tranzystor BC546. Szukamy, szukamy. O, jest. Tranzystor. O, może wezmę od tego magnesu. O, dobra. Co tam jeszcze my mamy? Dalej mamy rezystor 1 kOhm oraz 10 kOhm, więc też je przygotujemy. No to bierzemy sobie 1 kOhm i jeszcze przydadzą nam się 3 rezystory 10 kOhm. Już je wyjmę. Dobra, mamy. Nie przejmujcie się, że ten jeden rezystor jest większy od tych pozostałych, bo to nie będzie miało w zasadzie żadnego znaczenia w obwodzie. Ważne, że mamy rezystor 1 kOhm. Tam resztę schowam tylko. I możemy analizować dalej. Co my tutaj jeszcze mamy oprócz rezystorów? Na pewno mamy diodę LED RGB, to tak tutaj jest. To już ją szukamy i tak samo przygotowujemy. Jest dioda. I co tam jeszcze mamy? Buzer jeszcze jest. Oprócz diody. Gdzie ja dałem buzer? Buzer, buzer. A, już go tutaj zlokalizujemy. O, jest, dobra. Więc przygotowujemy tak samo buzera. O, mamy. Co tu jeszcze jest potrzebne? Jeszcze na pewno jest potrzebny dip switch. Więc szukamy dip switcha. O, mamy. I już go tylko wypakuję.
Mamy dip switcha. Ładny czerwoniutki. I to chyba tyle. Zobaczymy. Bateria jest, kontaktron jest, rezystor 10 kOhm jest, 1 kOhm jest, dioda RGB jest, buzzer jest, to jest i dip switch jest, i tranzystor jest. Wszystko mamy. Możemy zacząć budować nasz obwód. Zaczynamy tradycyjnie od klipsa baterii, którego niestety nie mamy przy sobie. No niedługo myślę, że będzie. W każdym razie na razie nie ma, więc po prostu dajemy dwa przewody. Będziemy łączyć potem z baterią. Dobra, mamy. Teraz tak. Cały czas się patrzymy na ten nasz schemat. Więc tak. Możemy zacząć w sumie od diody RGB. Albo nie, zróbmy inaczej. Bo tak, bo tutaj od plusa nam idzie przewód i on i tak potem będzie łączony z kontaktronem. Więc możemy od razu plusa podłączyć kontaktronem z jakimś innym rzędem otworów. O, w taki sposób. Tylko uwaga, żeby się nam kontaktor nie rozwalił. O, jest. I my tutaj będziemy sobie później magnes tak przyciągać. Tak, tutaj przyciągać. W ten sposób, więc musi być trochę tak jakby na otwartej przestrzeni, żeby nie było tutaj dookoła dużo komponentów. Następnie mamy rezystor 10 kOhm i potem idzie on do bazy naszego tranzystora. Więc tak, najpierw może sobie damy tranzystor, będzie nam łatwiej. Myślę, że pamiętacie, które złącze to jest baza, to jest akurat proste, bo to jest to środkowe. O, więc podłączamy rezystor 10 kOhm tak, żeby jedno było do bazy, a drugie do rzędu z kontaktronem. I w ten sposób wygląda na razie nasz obwód. O, mogę na razie pomniejszyć. Dobra. Tranzystor mamy ogarnięty. Teraz tak. Teraz szukamy, gdzie my mamy teraz emiter. Emiter my mamy tutaj. Ten po lewej stronie to jest emiter. I teraz tak, do emitera będziemy dołączali dip switcha. Tylko tutaj nie w sposób przypadkowy, tylko w taki, o, żeby było tutaj, bo nie możemy podłączyć w ten sposób tak, no, tu będziemy mieć potem z tym problem. Tylko lepiej podłączyć to po prostu tak. O. No to... Albo nie, lepiej jeszcze podłączmy tutaj, bo tam będzie za mało miejsca, jeszcze musimy podłączyć inne komponenty. I teraz tak, żeby nie było tutaj tak samo jakiegoś takiego tłoku, tak jakby. To najpierw ten emiter możemy podłączyć sobie do Do rzędu minus, a kolektor do dip switcha. Tylko w taki sposób, żeby to nie było jakiegoś zamieszania potem, gdzie co jest. To najpierw podłączmy to do jakiegoś dowolnego rzędu. Po co tak? Po to, że teraz od tego rzędu podłączymy do dip switcha. O. Do pierwszego, do drugiego i tak dalej. Ostatecznie wygląda to w taki sposób, tak jak widać tutaj. O, tu jest tak samo ten sam rząd. I tak, o, właśnie. Teraz tak. Do pierwszego podłączamy buzzer. I potem buzzer idzie do tego samego rzędu co kontaktron, czyli do plusa. No to załóżmy, że podłączymy sobie buzzer do jedynki. Buzzer, o. I do plusa. W sumie tak naprawdę nie ma znaczenia, czy podłączymy tak, czy na odwrót, bo i tak to nie uszkodzi buzzera. To może podłączymy już tak dla bezpieczeństwa. Może, o. Wydaje mi się, że tak powinno być poprawnie. Następnie podłączamy diodę RGB. Pamiętamy, że najdłuższy to jest anoda, no czyli plus. Więc podłączamy to w taki sposób. O. I od razu może dajmy anodę do plusa, bo potem się nam jeszcze coś pomyli i będzie kłopot. Damy sobie czarne, żeby się nam nie myliło potem z jakimś innym złączem. I teraz tak. Od dwójki, trójki i czwórki idą przewody do tych odpowiednich kolorów i podłączamy właśnie tak samo te rezystory szeregowo z diodą. To chyba wiecie jak. Więc teraz to zrobię i za chwilę pokażę, jak to jest. O, wygląda to w taki sposób, myślę, że widać w miarę dobrze. To tak akurat jest tak, że się te przewody się zgadzają z kolorem diody, w sensie, że czerwony jest podłączony do czerwonego elementu świecącego, zielony do zielonego, a niebieski do niebieskiego. Tak, żeby było Wam i mnie tak samo łatwiej. I czy to mi się wydaje, że to już jest tyle. Tyle. Więc możemy spróbować podłączyć baterię. Zaczynamy sprawdzanie od buzzera, czyli 1 tutaj na dip switchu działa. Teraz tak, przełączamy na dwójkę, czyli na kolor czerwony na diodzie RGB. Oczywiście to się przy baterii coś nie styka. O, świeci się, pięknie, doskonale. Teraz przełączamy na trójkę. A zresztą to jest karkołomne, to przełączanie tego dip switcha. O, świeci się pięknie. Jeszcze ostatnie.
Pięknie. Nasz obwód działa idealnie. No i widać, że działa wszystko doskonale. Więc zbudowaliśmy nasz już w sumie trzeci obwód, tak tylko ze schematu i z komponentów. Tak bez pokazywania tak już w zasadzie krok po kroku. Tak po prostu sobie zbudowali. I w ten sposób mniej więcej będziemy budowali obwody właśnie tam w trzeciej części naszego kanału. To tak samo będę pokazywał po prostu schemat i będzie można albo zbudować ze schematu, albo potem pokażę już całkowicie gotowy obwód. No ale to ogólnie to dobrze wiedzieć, że właśnie się umie robić w ten sposób obwody. No to też jest bardzo przydatna umiejętność. A widzę, że już w zasadzie 10 minut prawie, że trwa ten filmik, więc to już będę kończył. Więc mam nadzieję, że podobał się odcinek. Jeżeli się podobało, polubcie ten filmik i zasubskrybujcie nasz kanał. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.